Real Truth Matters przedstawia Historia współczesnej Ewangelii. Wstęp.
A multiple choice question to decide your standing with God could seem like, well, an extreme illustration, but it's really apropos to the point we're trying to make.
Pytanie z kilkoma opcjami odpowiedzi w celu określenia waszej relacji z Bogiem mogłoby wydawać się ekstremalną ilustracją, ale to jest tylko a propos konkluzji, do której próbujemy dojść.
There are those who would lead you to believe that being in a right relationship with God is nothing more than agreeing with and checking off the right statements of belief.
Są tacy, którzy mogliby wpoić w was przekonanie, że bycie we właściwej relacji z Bogiem jest niczym więcej niż zgodą na odpowiednie formuły wyznawanych przekonań.
You agree with the points, say yes in the right places, initial here and here and here, voila, you're a Christian.
Jeśli zgadzasz się z tymi stwierdzeniami i zaznaczysz tak we właściwych miejscach, tu i tu, voilà, jesteś chrześcijaninem. To jest dalekie od prawdy.
That's far from the truth of the gospel. Yet many are deceived by pseudo-gospels such as this.
Jednak wielu jest oszukanych przez pseudoewangelię, jak powyżej.
They're openly accepted by the mainstream American Christian culture.
Są one otwarcie akceptowane przez główny nurt amerykańskiego chrześcijaństwa.
How did this happen?
Jak do tego doszło?
How did we stray so far from the true gospel so that false doctrines are accepted as fully Christian?
W jaki sposób oddaliliśmy się od prawdziwej Ewangelii tak, że fałszywe doktryny są akceptowane jako całkowicie chrześcijańskie?
The problem of incorrect teachings coming into the church, well, it's not new.
Problem niewłaściwego nauczania wkradającego się do Kościoła, cóż, nie jest nowy.
Within the first one hundred years after Christ's resurrection, false teachers were already infiltrating the ranks of the redeemed, spreading a gospel that contained some of the truths of Christianity.
Już w ciągu pierwszych stu lat od zmartwychwstania Chrystusa fałszywi nauczyciele przenikali szeregi zbawionych, szerząc Ewangelię, która zawierała niektóre prawdy chrześcijaństwa.
Yet those truths were only used to conceal deadly errors that would enslave its followers and take them to hell.
Jednak te prawdy były używane tylko po to, aby ukryć śmiercionośne błędy, które miały moc zniewolić ich wyznawców i zabrać ich do piekła.
The book of Galatians was written as a warning against one such heresy.
List Pawła do Galacjan był napisany jako ostrzeżenie przeciwko jednej z herezji. Paweł przedstawił im prawdziwą Ewangelię, a mimo to dawali się odciągnąć od, od niej fałszywym nauczycielom.
Paul had presented the true gospel to them, and yet they were now being carried away by false teachers.
Jego ostrzeżenie jest poważne.
His warning is stern.
I marvel that you are turning away so soon from him who called you in the grace of Christ to a different gospel, which is not another.
Dziwię się, że tak prędko dajecie się odwieść od tego, który was powołał w łasce Chrystusowej, do innej Ewangelii, chociaż innej nie ma. Są tylko pewni ludzie, którzy was niepokoją i chcą przekręcić Ewangelię Chrystusową.
But there are some who trouble you and want to pervert the gospel of Christ.
Ale cho- choćbyśmy nawet my, albo anioł z nieba zwiastował wam inną Ewangelię odmienną od tej, którą myśmy wam zwiastowali, niech będzie przeklęty.
But even if we, or an angel from heaven, preach any other gospel to you other than what we have preached to you, let him be accursed. Galatians one, six through nine.
The error was so serious that Paul feared for their very soul.
Zbłądzenie było tak poważne, że Paweł obawiał się o ich duszę.
He writes,
Pisze:
Have you suffered so many things in vain, if indeed it was in vain?
czy daremne były tak liczne wasze doznania? Rzeczywiście byłyby daremne.
Paul also says, I am afraid for you, lest I have labored in vain.
Mówi także: boję się, że może nadaremnie mozoliłem się nad wami.
Galatians three four and Galatians four eleven.
Galatians needed It's not that they were openly rejecting Christianity and following after another religion, but they were deceived by those who took what was true, twisted it, added to it, and came up with something that seemed very rational, logical, and correct.
Galacjanie potrzebowali ostrzeżenia. To nie było tak, że otwarcie odrzucali chrześcijaństwo i wyznawali inną religię, ale byli oszukani przez tych, którzy wziąwszy prawdę i przekręciwszy ją, dodawali do niej coś i skończyli na czymś, co wydawało się racjonalne, logiczne i poprawne.
And so it's gone with errors throughout the history of the gospel.
Historia Ewangelii była naznaczona błędami.
Most contain enough truth to make it sound valid, yet in the end, like a beautiful fishing lure concealed with deadly barbs, ready to catch their unsuspecting victim.
Większość zawierało dostatecznie dużo prawdy, aby wydawała się słuszna, jednak w końcu stawała się jak piękny wabik, w którym ukrywa się śmiercionośny haczyk, gotowy, by złapać nic nie podejrzewającą ofiarę.
Many so-called gospels of today contain errors that are just as deadly.
Wiele tak zwanych współczesnych Ewangelii zawiera błędy równie śmiercionośne. Wielu jest zwiedzionych.
Many are deceived.
Siedzą w kościołach podobnych do twojego.
They sit in churches probably like the one you sit in.
Błędy wydają się tak niewinne, że łatwo myśleć, iż nie jest się oszukanym.
Errors often seem so innocuous that it's easy for a person to think they're not deceived.
Ale taka jest istota zwiedzenia.
The very nature of deception.
Wywołuje ono uczucie, że można wznieść się ponad błąd i nigdy nie stać się jego ofiarą.
Feel that they can rise above error, never fall victim.
Stany Zjednoczone stały się żyznym gruntem dla wzrostu takich błędów.
The United States fertile ground for such error to grow, although what we are seeing here today is really the fruit of heresy that began hundreds of years ago in Europe.
Chociaż to, co widzimy dzisiaj, jest tak naprawdę owocem herezji, które zaczęły się setki lat temu w Europie.
Of course, we have our own heresy.
Oczywiście mamy swoje herezje wyhodowane na amerykańskich, ale w ciągu ostatnich lat mężczyźni i kobiety poświęcili swoje życie w obronie prawdziwej Ewangelii, aby zwalczać te błędy, tacy jak Charles Spurgeon, A W Tozer, Martyn Lloyd-Jones czy John MacArthur.
Through the recent years, men and women have devoted and even given their lives in defense of the true gospel to combat these errors, such as Charles Spurgeon, A W Tozer, Martyn Lloyd-Jones, John MacArthur. All of these men have resounded the same note throughout the years, a return to the true Gospel.
Wszyscy ci ludzie głosili to samo, powrót do prawdziwej Ewangelii.
Here, in this video series, we will explore the roots of the false gospel, such as easy believism, revivalism, and the social gospel.
Tutaj, w tym serialu, będziemy badać korzenie fałszywej Ewangelii, takie jak tania łaska, ruchy przebudzeniowe i Ewangelia socjalna.
We will then contrast these man-made systems with the true gospel.
Następnie skontrastujemy te systemy stworzone przez ludzi z prawdziwą Ewangelią.
We don't ask to take our word for it.
Nie prosimy, abyście przyjęli nasze słowa na wiarę. Porównujcie to, co mówimy z Pismem.
Match what we say up to the Scripture. It will be our guide throughout this series, and it should be yours also.
Ono będzie naszym przewodnikiem poprzez ten cykl i powinno być także waszym.
For how do you know what you've heard and believed is the true gospel of Jesus Christ?
Ale skąd masz wiedzieć, że to, co usłyszałeś i uwierzyłeś, jest prawdziwą Ewangelią Jezusa Chrystusa?
How do you know if what this video series is really saying is the gospel?
Skąd masz wiedzieć, że to, co jest powiedziane w tym filmie, jest prawdziwą Ewangelią?
Well, there's only one way.
Cóż, jest tylko jeden sposób.
Truth of Scripture.
Prawda Pisma właściwie postrzegana w swoim historycznym i gramatycznym kontekście.
Rightly seen in its historical and grammatical context. I came from a very conservative evangelical background.
Wyrosłem w bardzo konserwatywnym, ewangelicznym środowisku.
I believed that my beliefs were historic and orthodox.
Wierzyłem, że moje przekonania były historyczne i prawowierne.
I believed every word of the Bible.
Wierzyłem w każde słowo Biblii, jednak to, w co wierzyłem, nie było takie stare, jak myślałem i ja także zostałem zwiedziony.
Yet what I believed was not as old as I thought it was. And I too was deceived. And I find the same is true of many today.
Zorientowałem się, że dzieje się tak z wieloma ludźmi dzisiaj.
They would vehemently argue that what they believe to be the very same gospel that the apostles preached.
Spierają się oni, że to, w co wierzą, jest tą samą Ewangelią, którą głosili apostołowie.
But when the truth is exposed, what they believe is, well, barely over a century old.
Ale kiedy prawda wychodzi na jaw, okazuje się, że to, w co wierzyli, jest nieco starsze niż sto lat.
It's much like this old church we found.
Jest to podobne do starego kościoła, który znaleźliśmy. Jego wygląd jest bardzo tradycyjny, wygląda na coś trwałego i starego.
Its appearance, very traditional, looks like something that's really old and enduring, and it is old as we think old, compared to some of the cathedrals of Europe that date back to the tenth and eleventh century, well, it's relatively modern.
Jest stary, tak jak nam się wydaje, ale porównany z niektórymi katedrami w Europie datowanymi na dziesiąty i jedenasty wiek, cóż, jest względnie młody. A zatem chcę cię zapytać, ile lat ma i na ile jest autentyczna Ewangelia, w którą wierzysz?
So I want to ask you, how ancient and authentic is the gospel you believe?
Modlimy się, aby Bóg użył tych filmów nie tylko jako lekcji historii lub faktów potwierdzających jakiś pogląd, ale żeby posłużył się swoją prawdą, aby rezonowała w waszych sercach i zmieniła was tak, jak tylko Ewangelia potrafi.
We pray that God will use these videos as not just a lesson in history or facts or but He'll take His truth and cause it to resonate within your heart and change you in a way that only the gospel.
Real Truth Matters przedstawia Historia współczesnej Ewangelii. Część pierwsza. Odejście od Pisma, źródła błędu.
If there are, as we have claimed, many false gospels,
Jeśli jest tak, jak uważamy, wiele fałszywych ewangelii wokół nas i odważamy się śledzić ich historię, powstaje pytanie, kiedy one zostały zapoczątkowane?
and we venture to trace their history, the question comes back to where did they start? What are their origins?
Jakie są ich źródła?
Where did the lies begin?
Kiedy powstały te kłamstwa?
While the false gospels that so permeate our society often branch out in different directions, their starting point always the same.
Podczas gdy fałszywe Ewangelie przenikają nasze społeczeństwa, często wypuszczając rozgałęzienia w różnych kierunkach, ich punkt wyjścia jest zawsze ten sam – odejście od prawdy Pisma, przemyślenie na nowo, przeinaczanie i podważanie spójności Pisma.
It's a departure from the truth of Scripture, a rethinking, a reimagining, and a questioning of Scripture integrity. The Word of God is truth.
Słowo Boga jest prawdą.
The Word God expressed.
Jest to słowo wypowiedziane przez Boga i to ono wyznacza pion.
It's the plumb line. Every single utterance and act should be measured and found to be true or in error by the plumb line of Scripture.
Każde wypowiedziane zdanie i każdy czyn powinien być oceniony jako prawdziwy lub błędny poprzez papierek lakmusowy Pisma.
The questioning and reimagining of God's Word is inherently false.
Kwestionowanie Bożego Słowa jest natury fałszywe, ponieważ podważa standard, który ocenia prawdziwość wszystkiego.
It brings into question the very standard which measures all truth. And without a standard, we're left with the question, who determines truth?
A bez punktu odniesienia pozostajemy z pytaniem, kto wyznacza prawdę?
It either becomes a customized choice based upon personal whim, or as many, even within American Christianity, would have you believe, it's a fluid, ever-expanding, changing, and evolving proposition that we are continuously endeavoring to discover.
Staje się ona albo dopasowanym do kaprysu osobistym wyborem, lub jak wielu amerykańskich chrześcijan wierzy, jest to płynna, zmieniająca się propozycja, którą nieustannie staramy się odkrywać.
The question begs to be asked, if it's ever changing and never stable, how can you ever be sure you have the truth?
Ale ciśnie się na usta pytanie, jeśli ona się ciągle zmienia, to jak możemy być pewni, że posiadamy prawdę?
In our postmodern nation, many believe that what is right and wrong is really determined by each individual.
W naszym postmodernistycznym narodzie wielu wierzy, że to, co jest dobre lub złe, jest zdeterminowane przez jednostkę.
And in the arena of religion, Christianity and its beliefs about God are subject to the individual, to whatever you want it to be.
Na polu religii chrześcijaństwo i jego doktryny dotyczące Boga są określane przez jednostkę. W rzeczywistości miałem okazję zapytać pewnego postmodernistycznego młodego mężczyznę o to, jak człowiek określa różnicę między prawdą a fałszem.
In fact, I had the opportunity to question a postmodern young man about how a person determines the difference between what is true and what is false. His answer was typical.
Jego odpowiedź była typowa. Powiedział, to zależy od poszczególnego człowieka.
He said it's up to the individual.
To, co z ich perspektywy jest dobre, jest prawdą dla nich.
Whatever they and their perspective on things is, well, that's truth for him. Each person's reality is determined by how he or she sees what's around.
Świat każdej osoby jest określany przez to, jak on lub ona postrzega to, co jego lub ją otacza.
Well, I asked him a question.
Zapytałem, co by zrobił, gdyby otrzymał wyciąg z banku pokazujący, że ma tylko pięćset dolarów na koncie,
What would he do if he received a statement from his bank showing that he only had five hundred dollars in his account when he knew, without a doubt, he actually had two thousand dollars?
podczas gdy on sam nie ma wątpliwości, że ma obecnie dwa tysiące. Powiedział, zadzwoniłbym do nich i poinformowałbym, że popełnili błąd, że byli w błędzie i że powinni dokonać korekty.
He said, well, I would call them and let them know that they made a mistake. They were in error, that they needed to make a correction.
A, powiedziałem, a co gdyby bankier powiedział do ciebie, prawda jest względna.
Well, I said, what if the banker says to you, well, all truth is relative, and we say you only have five hundred dollars?
My twierdzimy, że ma pan tylko pięćset dolarów. Natychmiast zobaczył, na czym polega dylemat jego przekonań.
Immediately solved the dilemma of his belief system.
Dlaczego powinniśmy być pewni, jaka jest prawda w odniesieniu do naszych wyciągów z banku, ale pozostawiać pytania dotyczące tego, kim jest Bóg, kim my jesteśmy i jaka jest nasza przyszłość, zwykłemu kaprysowi?
Why would we want to be so sure of what is true when it comes to our bank statements and leave questions about who God is and who we are and what our future is to the mere whim? Today, men in churches have restated what God has said.
Dzisiaj ludzie w kościołach przedefiniowali to, co powiedział Bóg, poddali w wątpliwość ortodoksję, aby zakwestionować rzeczywiste znaczenie Biblii.
They brought into question orthodoxy in order to bring into question the actual meaning of the Bible. And their purpose is simple: to allow themselves and others to maintain a mindset that allows them to sin without guilt.
Cel jest prosty. Pozwolić sobie innym na pozostawanie przy takim sposobie myślenia, który pozwoli im grzeszyć bez poczucia winy.
Men don't want to obey the reality of God's Word because the truth exposes their sinfulness, which is never comfortable.
Ludzie nie chcą być posłuszni realności Bożego Słowa, ponieważ prawda wydobywa na jaw ich grzeszność, co nigdy nie jest wygodne, raczej bolesne.
It's quite painful. The first error introduced into the human race was just that, the question or reimagining of what God said.
Pierwszym błędem zaproponowanym ludzkości było właśnie to poddanie w wątpliwość lub przeinaczenie tego, co powiedział Bóg.
Now the serpent was more crafty than any of the wild animals the Lord God had made.
A wąż był chytrzejszy niż wszystkie inne zwierzęta, które uczynił Pan Bóg. I rzekł do kobiety, czy rzeczywiście Bóg powiedział, nie ze wszystkich drzew ogrodu wolno wam jeść?
He said to the woman, Did God really say you must not eat from any tree in the garden? The woman said to the serpent, We may eat fruit from the trees of the garden, but God did say, you must not eat fruit from the tree that is in the middle of the garden, and you must not touch it, or you will die.
A kobieta odpowiedziała wężowi, możemy jeść owoce z drzew ogrodu, tylko o owocu drzewa, które jest w środku ogrodu, rzekł Bóg, nie wolno wam tego jeść, ani go dotykać, abyście nie umarli.
You will not surely die, the serpent said to the woman.
Na to rzekł wąż do kobiety, na pewno nie umrzecie, lecz Bóg wie, że gdy tylko zjecie z niego, otworzą się wam oczy i będziecie jak Bóg, znający dobro i zło.
For God knows that when you eat of it, your eyes will be opened, and you will be like God, knowing good and evil. When the woman saw that the fruit of the tree was good for food, and pleasing to the eye, and also desirable for gaining wisdom, she took some and ate it.
A gdy kobieta zobaczyła, że drzewo to ma owoce dobre do jedzenia i że były miłe dla oczu i godne pożądania dla zdobycia mądrości, zerwała z niego owoc i jadła. Dała też mężowi swemu, który był z nią, i on też jadł.
She also gave some to her husband who was with her, and he ate it. Genesis three, one through six.
Satan introduced the question in Eve's mind.
Szatan zasiał wątpliwość w umyśle Ewy. Czy rzeczywiście Bóg powiedział tak, jak myślicie, że powiedział?
Did God really say what you thought he said?
Zapewne źle zrozumieliście to, co powiedział.
Surely what you heard was wrong.
Ewa zakwestionowała Boże Słowo i konsekwencje były tragiczne.
Eve questioned God's word, and the consequences were tragic.
Są tacy, którzy nawet kwestionują fakt popełnienia przez Ewę grzechu.
There are those that even question the account of Eve's fall and sin. For many, it's just a story of fiction meant to teach a moral lesson.
Dla wielu jest to tylko fikcyjna opowieść przewidziana, by pokazać moralną naukę. Nic, na podstawie czego możemy ustalić konkretną prawdę.
Nothing from which we can glean concrete truth.
This story of Adam and Eve who ate from the tree and their expulsion from paradise must be thought of simply as a symbol.
Opowiadanie o Adamie i Ewie, którzy zjedli z drzewa, i ich wygnanie z raju, musi być traktowane po prostu jako symbol.
It contains divine mysteries and universal meanings, and it is capable of marvelous explanations.
Zawiera ono boskie tajemnice i uniwersalne znaczenie i jest otwarte na wspaniałe wyjaśnienia. Kobieca strona reprezentowana jest przez Ewę.
The feminine side, represented by Eve, and by the way, the, the term Eve actually means soul in its original language.
Przy okazji termin Ewa dokładnie znaczy dusza w oryginale. Wąż reprezentuje nikczemniejszą naturę.
The snake represents our baser nature.
Adam jest reprezentantem naszej racjonalnej części.
Adam is representative over here of the rational side. So you have Adam, Eve, and the snake.
Tak więc masz Adama, Ewę i węża.
One of the guys um, came up to me and said, you know, I just want to let you know, I believe in the absolute truth that creation was made in six days, just as
Jeden z mężczyzn podszedł do mnie i powiedział, chcę tylko, abyś wiedział, że wierzę w absolutną prawdę, że stworzenie dokonało się w sześć dni, tak jak jest opisane w Księdze Rodzaju.
Taka jest moja religia i chcę, abyś to zawczasu wiedział.
Described in the book of Genesis. And that's my religion. I just want to let you know that ahead of time. And I'm thinking, you know, have you actually read Genesis?
Myślę sobie, czy kiedykolwiek czytałeś Księgę Rodzaju, gdzie jest powiedziane, że świat był płaski, że jest pokryty kopułą i że nad i pod kopułą jest woda?
It says the world is flat and it's covered with a dome and there's water above and below the dome, you know. Where does it show that?
Gdzie w takim razie leci wahadłowiec? Jak to się dzieje, że nie jesteś mokry?
How come you don't get wet?
Następnie powiedział mi trochę więcej.
But then he told me a little bit more. He said, you know, before he was an astronaut, he was a test pilot.
Powiedział, że zanim został astronautą, był pilotem oblatywaczem. Będąc nim, nie musisz mieć w zwyczaju twórczego interpretowania pisemnych instrukcji.
Test pilots, you don't want to have the habit of creatively reinterpreting their instructions.
To raczej dotyczy programistów komputerowych i generalnie inżynierów.
And that's true of computer programmers, and that's true of engineers in general. These are people whose world depends on them literally interpreting the material that they've been given.
To są ludzie, na których dosłownym rozumieniu dostarczonych im materiałów polega świat. A zatem dla nich Biblia jest tylko jeszcze jedną instrukcją.
And so to them, the Bible is just another owner's manual, because that's the way they view the world.
Ponieważ w ten sposób postrzegają świat.
Whereas in the ancient world, you know, what's the oldest book we have?
Podczas gdy jakie są najstarsze książki świata antycznego, które posiadamy?
The Iliad, the Odyssey, they're poems.
Iliada, Odyseja, są one poematami, zbiorem poezji.
They're works of poetry. And the world was interpreted in terms of metaphor and simile.
Świat wtedy był interpretowany poprzez metafory i porównania.
To be sure of anything, God's Word must be our standard.
Aby być czegokolwiek pewnym, Boże Słowo musi być standardem.
Without a standard, truth does not exist.
Bez obowiązującej normy prawda nie istnieje.
How important is it
Dlaczego tak ważne jest, aby prawda, za którą idziemy, była właściwa?
we follow be accurate? I often use an illustration of using a compass to get from Saint Louis to Chicago.
Często używam przykładu z użyciem kompasu, aby dostać się z Saint Louis do Chicago. Jeśli pomylisz się o jeden stopień, ominiesz Chicago w odległości prawie ośmiu kilometrów.
If you're off only by just one degree, you'll miss Chicago by nearly five miles. If you travel from Saint Louis to the North Pole, you'll miss it by forty miles.
Jeśli podróżujesz z Saint Louis na biegun północny, przejedziesz w odległości siedemdziesięciu kilometrów od niego.
That's nothing compared to the moon.
Nic nie da się porównać z Księżycem.
If you could fly to the moon and be off just one degree, you'd miss the moon by four thousand one hundred ninety miles.
Jeśli mógłbyś polecieć tam i pomylić się tylko o jeden stopień, przelecisz obok Księżyca w odległości prawie ośmiu tysięcy kilometrów.
How much more important are the essential doctrines of who we are, who God is.
Jakże ważniejsze są podstawowe doktryny mówiące, kim jesteśmy i kim jest Bóg.
Being not altogether accurate, having the truth for the most part, is not an option.
Brak ścisłości w większości spraw czy posiadanie prawdy w większości dziedzin nie jest rozwiązaniem.
To be off just a little can have disastrous consequences.
Niewielkie odchylenie może mieć katastrofalne konsekwencje.
We aren't talking about theological wrangling, nitpicking over every issue.
Nie mówimy o teologicznym siłowaniu się, szukaniu dziury w całym.
When it comes to the gospel, our very lives are on the line.
Kiedy chodzi o Ewangelię, chodzi o nasze życie.
We cannot get this wrong.
Nie możemy się pomylić.
And God hasn't veiled the gospel.
Bóg nie ukrył Ewangelii, objaśnił ją bardzo wyraźnie.
He's made it very plain. We have an enemy, this glorious gospel whose skills of deception are mastered to levels unattainable by any other.
Mamy wroga tej wspaniałej Ewangelii, a jego umiejętności oszukiwania są mistrzowskie i nikt mu nie dorówna.
In the next segment, we're going to take a look at the seed of the false gospel as they were sown in Europe.
W następnej części mamy zamiar zająć się ziarnem fałszywej Ewangelii, tak jak było zasiewane w Europie.
The very falling away from the truth that occurred there is now bearing forth fruit in the United States.
Odejście od prawdy wtedy przynosi owoce w Stanach Zjednoczonych dzisiaj.